Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Zobaczcie, jak drzewo poukładane już ładnie. Dobrze, dobrze, bo to te wszystkie gałązki tutaj, te większe, grubsze, to wszystko będzie posprzątane. A my idziemy z Areskiem <clears throat> do lasu. Do tego, wiecie, bliżej mnie. <laughs> No ja jestem oczywiście uzbrojony. Wiecie w co? <laughs> No to już wam ja nie będę pokazywał, ale zobaczcie, co wziąłem. Bo mówię tak. Idziemy teraz na Aleję Gniewusów, czyli Aleję Borowików Ceglastoporych. Krasnoborowików Ceglastoporych. No zobaczymy, czy tu po prostu jest coś. Bo jak w tym jednym były, znaczy jeden, w drugim był jeden, to może tu przynajmniej jednego znajdę, tak? No nie wiem, ale sprawdzę tutaj. Przejdę trzy miejsca takie, co tam zazwyczaj rosły, ale teraz nie wiem. I jeszcze pójdę w jedno miejsce kurkowe zobaczyć, czy już tam kurki są, czy nie ma. Może nie będzie w ogóle w tym roku tam, bo to nigdy nic nie wiadomo. Ale przejdziemy się tak powolutku. Oczywiście rozglądamy się za tymi rzeczami, które tu nie powinny leżeć. Ale wiecie, jak to jest. No i co jeszcze? No i co? Widzimy się gdzieś po drodze. Mam nadzieję, że przy grzybku, nie przy jakichś takich nieodpowiednich rzeczach, które tu się będą znajdować. Na pewno są, ale wiecie, trzeba wpaść na to po prostu, bo jak idę, nie idę dzisiaj tak stricte na śmieciuchy, tylko po prostu na grzybki sprawdzić. Przyjdzie sezon znowu na śmieci, oczywiście, że tak, chociaż ten sezon był ciężki, powiem wam. Tyle tam tych śmieci już wyniosłem w tym sezonie, że już dobrze, że się pokazują te grzyby, bo no, czasami to ręce opadają. Ale dobra, no to dobra, to już nie gadamy, tylko lecimy. Zapinam psa. No i może akurat przynajmniej jeden jakby był, to już by było dobrze. Ale powiem wam, jajecznica <laughs> z borowikami i skórkami, pychota, naprawdę. Ten smak, ten zapach, rewelacja. Także dzisiaj może na kolację. <laughs> Dobra, lecimy. Ale jest pięknie w lesie. Powiem wam, chodzę, chodzę, nie ma. Ale zobaczcie, tu już taki zjedzony jest. Zobaczcie.
<laughs> Przez ślimaki, przez ten. Czyli już zaczynają tu też wychodzić. Taki trochę nie za bardzo, ale może akurat jeszcze coś będzie. No fajnie, jak jest jeden, już widać zjedzony, taki troszkę starszy. Może coś tu znajdę, nie wiem. Przeszłem jakieś 300 metrów i ma nic. <laughs> Dobra, <laughs> idziemy dalej. Nie ma to nie ma, trudno. Lecimy. Ale tu ładnie w lesie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Pięknie. Powiem wam, na Alei Gniewusów tylko ten jeden zjedzony. Tam i teraz jestem. Sprawdzam, czy kurek tu nie ma, ale po prostu nie ma. No. Chodzę, chodzę, ani jednej. Nie wiem, czy tu znikły, bo tu tak dziki przekopały, przeryły po prostu to miejsce. Widzicie zresztą, jak tu jest przekopane. No ale mimo wszystko powinny się pokazać. Ale nie ma ani jednej. Ani pół. <laughs> Dobra, jeszcze tu pochodzę trochę, sprawdzę. Nie, to idziemy na inne miejsce. Powiem wam, chodzę w takim lesie teraz. I chyba widzę. Muszę tam podejść. Tak mi się wydaje. Tak zerkłem okiem. Coś tam jest. Ares. Chodź tu. Tak, to będzie ceglak. Chodź tu. Chodź tu. Siad ładnie, leżeć. Ślicznie. Tu jest ciężko poznać. Rozpoznać jest, jasne. Stoi. Stój, Ares. O Jezu. Dwa są, ale patrzcie. Znowu ten taki objedzony, ale ten już ładny. Zobaczcie, jak objedzony, nawet korzeń ma taki zjedzony. To tego zostawiam. Tego niech już dokończą sobie. Ale ten już jest ładny. Też trochę objedzony. Ale jest. Hehe. Proszę. Widzicie? Przez ślimaki. Nie wiem jak czy... O, tak wam pokażę. Przez ślimaki. Trochę zjedzony.
Ale zobaczcie, jaki piękniusi. No. <laughs> O, co ja widzę! Co ja widzę, co ja widzę, bo teraz się rozglądam. Czyli tego bierzemy do koszyka. Ładnie. Ale tego nie, tego zostawiamy, bo ten jest taki, wiecie. O, co tu jest? Patrzcie. Teraz. Zobaczcie to. Patrzcie, jaki piękniusi. Malusi piękniusi. <laughs> O, no nie, no bierzemy, bierzemy. Teraz zauważyłem, chciałem wziąć ten. Zobaczcie, jaki piękny. Ale piękny. Chyba będzie kolacja dzisiaj, bo wiecie co, ja mam w pamięci jeszcze jeden tam, <laughs> bo się rozglądam tutaj tak powolutku. Tego bym nie zauważył nawet. Tam stoi. Nie, nie wiem, czy wam to chyba tam, no nie? <laughs> Zaraz idziemy tam. No, zaraz to potem obrobimy, ale na razie muszę jeszcze tu popatrzeć, czy tu nie ma coś, bo wiecie, one tak w tych liście. O, oczywiście wiecie, co to jest. No, to już wam nie będę mówił. <laughs> Na końcu wam pokażę. Aresku, czekaj, czekaj. Powolutku. Powolutku, powolutku. Jeszcze te słońce jest, wiecie, i ciężko tutaj dopatrzeć. Ale ten jest piękny. Ma tam jakąś dziurkę. Ale zobaczcie to. I tak właśnie muszę chodzić powoli. Pamiętajcie, chodźcie zawsze w lesie powoli. Więcej grzybów nazbieracie, jak będziecie powolutku chodzić, jak <laughs> tak wiecie, czasami dzicz przyjedzie jakaś i leci, i leci, nie wiadomo po co, na co. <laughs> Zobaczcie to. No jest tu trochę uszkodzony, co prawda, ale no piękny. Chodź tu piękniusi do mnie. <laughs> Będzie dzisiaj kolacja. Będzie. Zobaczcie, jaki borowik piękny. Jakaś gałązka mu się tu wbiła. Piękny. No i tak tu rosną właśnie. Także trzeba tu powolutku. A one, widzicie, nie są za duże. Do koszyczka. Nie są za duże, także ciężko poznać. Także przeglądniemy się jeszcze tutaj naokoło. Sprawdzimy, czy nie ma. Tak wam pokażę, o. Tak, no ja nie wiem, czy to będzie widać, ale patrzcie, będzie teraz powoli, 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 powoli. I zobaczcie to. Zobaczcie.
Patrz. Jaki piękny. Jaki piękny <laughs> tu chodzi. Zobaczcie. No coś pięknego. Krasnoborowik ceglastopory. Ten jak z książki. Piękny. Wyrywamy. Patrzcie, jaki piękny. Taki już jest duży, zobaczcie, a nie było go prawie widać. Właśnie to tak jest w tych liściach. Że ciężko to wypatrzeć. Także dlatego przynajmniej w takich liściach to trzeba tak strasznie powolutku chodzić, że... Ale zobaczcie, jak z książki. <laughs> Ale piękny. No piękny, już mi się podoba. Tam nie było, a tu, widzicie? Coś się tu ruszyło. Coś się tu ruszyło. Także piękny jest. Piękny jesteś. Muszę pomachać. Pięknie pachnie, powiem wam. Pięknie. No, przejdziemy się tu jeszcze troszkę, pochodzimy. Dobra. Do koszyczka. Do koszyczka. No i zobaczcie, jak to zrobię. Raz, dwa, trzy, cztery już mam, tak? No to już by w sumie na kolację spokojnie. Do jajuszka. <laughs> Myślę, że spokojnie na kolację starczy. Tam jest jeszcze jeden ten taki zjedzony, ale to go nie biorę. To już tam niech sobie tam ktoś. A my tu sobie tu pochodzimy jeszcze. Tylko powolutku, powolutku, bo no tak jak widzicie, no ciężko wypatrzeć, bardzo ciężko. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Jak ja jestem zadowolony już, pięknie. Nie tylko grzyby są ukryte. Sobie chodzę, chodzę. Myślałem, że już nic. Mówię, idę coraz wolniej, coraz wolniej. Mówię, albo są takie malutkie, albo nie ma. Ale może jest, że są takie małe. Niektóre po prostu nie widać ich. <laughs> Choćbym nie wiem, jak wolno chodził, to i tak ich nie znajdę. Przykryte są po prostu. Na 100%. Ale tu teraz widzę, chcę podejść do niego. Zobaczcie. Ten już jest wielki. Ale jest taki, widzicie, zjedzony już. Także nie bierzemy. O.
Idę. Patrzcie, jaki gruby korzeń ma. O, jaki gruby, ale już jest, wiecie, tu jest pojedzony od spodu. Nie będę go zrywał. <laughs> Ale ładny. <laughs> Patrzcie, od góry jeszcze ładnie się prezentuje. No. Pik, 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 pik. Dobra. Niech sobie tu rośnie. A ja może znajdę jeszcze jakiegoś małego pięknisia. Piękny. Jedzą strasznie te ślimaki. Ale dobra. Trudno, nic nie zrobimy. Ja tu sobie poszukam jeszcze. Powolutku pochodzę, poszukam. Czy może jeszcze coś tu drapniemy. <laughs> Ale fajnie, no co jakiś czas widzicie, grzybek jakiś pada. Nawet taki cieszy. Taki trochę zjedzony. Nawet on cieszy. No nic, idziemy dalej. Nawet jak już nic nie znajdę, to i tak już mam. <laughs> Kolacja jest. <laughs> Ale to nie chodzi o kolację, ale same te emocje, naprawdę rewelacja. Coś przyjemnego. Dobra, wyszliśmy już z tego lasu. Tutaj żeśmy chodzili. Jak na razie to w sumie nie jest źle. Coś tam znalazłem, <laughs> ale jeszcze nie ma. Idziemy jeszcze w jedno miejsce, a jak na razie to poruszamy się tutaj. Idziemy takie kółko zrobimy. I czy tu gdzieś po boku coś na drodze. <laughs> Wiecie, borowiki lubią na drodze rosnąć, także przy skrajach tak. Także tylko się tak przejdziemy. Pójdziemy jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. I to będzie na dzisiaj tyle. Dobrze, że śmieciuchów tak dużo nie ma. Są, ale bardzo mało. No, na końcu wam pokażę. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo jeszcze po drodze. Może jeszcze coś się uda. Jeszcze idę w ostatnie miejsce. No nie ma nic. Sprawdzam tu, wiecie, przy tych takich bardziej, na takich bardziej suchych miejscach, nasłonecznionych, że tak powiem. <laughs> Ale nie ma nic. Idę sobie powolutku, sobie oglądam. Ale jest pięknie tam. Jest pięknie.
Jest sucho, mogłoby tak coś popadać. <laughs> Ja bym wszystko chciał naraz, no nie oczywiście. Ciepło, popadać, <laughs> grzybów, wszystkiego, tak? No, ale dobra. Ja idę tu na dół. Tu się przejdę jeszcze. Tam widzę jakąś butelkę plastikową, także znika z lasu, bo ją widzę, to musi zniknąć. Woreczek trochę się zapełnił. No i pochodzimy. Pójdziemy jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. Jak nie będzie, to idziemy w kierunku samochodu, bo coraz cieplej się <laughs> robi, powiem wam. <laughs> Ale się musi napić wody. Ja nie wziąłem mu nic ze sobą, ale w samochodzie ma, także spoko. Dobra. Idziemy po tą butelkę, która tam leży. Plastikowa. I lecimy jeszcze w jedno miejsce. Cieszy mnie, jak widzę takiego muchomora. <laughs> Właśnie. Ten muchomorek to znak, że te borowiczki powolutku tutaj też będą wychodzić. Ale przejdziemy się tu. Wiecie, tu jest taka skarpa. Najgorzej jest, bo to skarpa jest i ten wiatr z tamtej strony wieje i tak szybko to, wiecie, ochłodzi, tak? Jak jest zimny wiatr. No, z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony znowu. <laughs> Ale dobra, idziemy zobaczyć. No niestety nie udało mi się znaleźć tu nic. Tam jest ta skarpa, widzicie? Jedynie śmieciuchy. Może też niedużo, ale nie powinno tam tego być. Idziemy teraz może do głównej drogi. Już dzisiaj nie idziemy. Jest jeszcze parę miejsc, ale już mi wystarczy. Grzybki mam. <laughs> Na kolację będzie. Naprawdę. Papiren tam jest. Folioków trochę nazbierałem. Butelek. Takich, szklanych, owakich. Ja nie wiem. Apeluję się do tych ludzi. Apeluję się, apeluję się. Oni dalej wyrzucają. Dobra. Idziemy w kierunku samochodu. Po drodze pójdziemy boczkiem. Boczkiem tam, tu nie, bo tu jest za gęsto. Tam dalej wejdziemy do lasu, może jeszcze tam coś znajdziemy. Nie, to się widzimy przy samochodzie. <laughs> Ale woda, pij. Ładnie. O, jaka zimna. No pij, Ares, pij. Pij wodę. Już się napił, ale może jeszcze trochę. Dobra, to kończymy <laughs> ten film. Dzisiaj nachodziliśmy się troszkę. No, z takich nieładnych rzeczy. Widzicie, ile jest znowu tego. Folioki, butelki. Patrzcie, ile śmieciuchów. Masakra po prostu. Masakra.
No i co? Co ja mogę zrobić? No apelować jedynie, żeby nie zostawiać śmieci w lesie. Swoich, tak, przy sobie, co macie, żeby nie wyrzucać do lasu. Najlepiej się zastanowić, jak podjedziecie do lasu, czy warto wziąć tyle jedzenia, tyle tych butelek z piciem i tego wszystkiego do tego lasu. Potem wam to przeszkadza i ludzie kombinują, żeby to wyrzucić po prostu, no tak, bo to nie mają gdzie wziąć, tak, ze sobą wezmą, poupychają gdzieś tam po koszykach tego, a potem myślą, że nazbierają grzybów i potem albo jak nazbierają grzybów, nie mają gdzie tego wziąć, tak, bo mają dużo grzybów. No dlatego warto się zastanowić, czy nie brać tego troszkę mniej, tak, jakieś albo zjeść na miejscu po prostu przed trasą, albo po, wziąć jakiś taki pojemnik tylko na picie i najlepiej z plecakiem chodzić, tak? I w plecaku to mieć wszystko. Także te śmieci, które, wiecie, się wytworzą z tego wszystkiego jedzonka i innych rzeczy, można też na plecy wziąć i do plecaka. To jest najwygodniejszy sposób. No ale dobra, to już nie o tym. Teraz, teraz, teraz. <laughs> Ares, Ares, posuń się. Ares. To moje grzybki jeszcze nie obrobiłem, bo nie miałem czasu, dopiero żeśmy do auta doszli, także ładne są. Ładne są, bardzo ładne. Kolacja będzie jak nic. Zobaczcie, zdrowiutkie. Ten troszkę poobgryzany. W sumie było 6 chyba, bo tamte dwa zostawiłem. No fajne, co? <laughs> Podobają mi się. <laughs> Super, rewelacja naprawdę. Zaraz je tutaj obczyszczę. Dychniemy sobie z Areskiem. No, ja jestem zadowolony. Śmieciuchów nazbierałem oczywiście. Chociażbym był bardziej szczęśliwy, jakby tych śmieciuchów nie było. Ale jestem zadowolony, bo już ich nie ma. Już są u mnie, jak są u mnie, to idą do samochodu i ich nie ma. Tam będą i będą posegregowane i wyrzucone. Ja się cieszę, bo <laughs> trochę borowików nazbierałem. Powiem wam, sezon się zaczyna. Już jakby tak popadało jeszcze, to by było super. Jeszcze może pojedziemy jutro w inne miejsca zobaczyć na ceglastą porę. Może do innego lasu. <laughs> W trzech lasach już byłem. To są podobne lasy, wiecie, tylko w innych rejonach. I się trafiły, tak? Także już jest, są, pokazują się. Może nie ma takich dużych ilości, ale jest coraz więcej, coraz więcej. No dobra, to jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Miłego dnia wam życzę, zdrówka. <laughs> Spacerujcie, zbierajcie grzybki i nie wyrzucajcie mi śmieci. <laughs> Pamiętajcie, nie wolno. <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa, do następnego.